Jagiellonia Białystok oraz Legia Warszawa wywalczyły awans do ćwierćfinału Ligi Konferencji. Doskonałe występy w europejskich pucharach przyniosły polskim klubom znaczące korzyści finansowe. Oto, ile oba kluby dotychczas zarobiły. Do tej pory tylko jeden polski zespół grał w ćwierćfinale Ligi Konferencji. W sezonie 2022-23 Lech Poznań przegrał w dwumeczu z włoską Fiorentiną. Teraz w ślady Kolejorza poszły Jagiellonia oraz Legia. Białostoczanie w dwumeczu wyeliminowali Cercle Brugge, a stołeczny zespół po dogrywce uporał się z Molde. Sam awans do ćwierćfinału przyniósł obu polskim klubom wielkie pieniądze. UEFA wyceniła wygraną w 1/8 finału na 1 300 000 euro. To jednak tylko część premii, jaką oba polskie kluby dostaną od Europejskiej Federacji. Jagiellonia z boiska podniosła już ponad 6 milionów 700 tysięcy euro. Zarobki Legii są jeszcze wyższe, co jest pokłosiem nieco lepszych wyników w fazie ligowej. Wojskowi zarobili do tej pory ponad 6 milionów 800 tysięcy euro. Teraz stawka robi się jeszcze wyższa. W ćwierćfinałach nasze drużyny nie będą uchodzić za faworytów, ale awans do półfinału dałby dodatkowo aż 2 miliony 500 tysięcy euro. Legia zmierzy się z Chelsea, a Jagiellonia z hiszpańskim Betisem Sevilla. Mecze odbędą się 10 i 17 kwietnia.